Na terenie miejskiej ciepłowni przy ulicy Konstantynowskiej zamontowana została nowoczesna instalacja odsiarczania, odazotowania i odpylania. Jest to pierwszy etap tej inwestycji. Instalacja służy do zmniejszenia ilości emitowanych do atmosfery zanieczyszczeń pyłowych i gazowych, takich jak dwutlenek siarki czy tlenek azotu. Jak przyznaje Krzysztof Mądzielewski, prezes Zakładu Energetyki Cieplnej, emisja dwutlenku siarki zmniejszyła się czterokrotnie. Potężna inwestycja składa się ze zbiornika na wodę amoniakalną, która jest niezbędna w procesie odazotowania. Jest też instalacja I O S, która zajmuje się odsiarczaniem spalin. Elementami składowymi tego urządzenia są między innymi dwa zbiorniki, jeden na wapno, drugi na odpad z procesu odsiarczania. We wcześniejszych latach na terenie Z E C istniała tylko instalacja odpylania dwustopniowego, teraz została dodatkowo unowocześniona. Koszt całej inwestycji to blisko czterdzieści pięć milionów złotych. Znaczną część pieniędzy na ten cel w wysokości prawie dwudziestu ośmiu milionów Z E C pozyskał w ramach dofinansowania z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie. Natomiast pozostałe środki pochodzą z budżetu spółki.